I still hear your voice when you sleep next to me. I still feel your touch in my dream. Forgive me my weakness, but I don't know why. Without you, it's hard to survive. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. Your arms are my castle, your heart is my sky. They wipe away tears that I cry. The good and the bad times, we've been through them all. You make me rise when I fall. 'Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this to last. Need you by my side. 'Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go? Want you in my life. 'Cause every time we touch, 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 'Cause every time we touch, I feel the static. And every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go?
Cześć wszystkim, z tej strony AgroBracia.
Siema, siema.
Dzisiaj
Siejemy dzisiaj cebulę, 24 marca. Siejemy sucho, sucho jak nie wiem.
sucho.
Musimy lać na dzień dobry, bo masakra. Musimy to podlać, musimy opryskać doglebówką, bo na takim suchość to nic nie podziała.
Trzeba deszczownię wyciągać i coś.
Pozdrawiamy Radka, który sieje.
Tak, mój imiennik sieje.
Siewnikiem Weremczuk, siewnik pneumatyczny. 4 sekcje po 2 rzędy. 8 rzędów między kołami w zagonie. Siejemy 3 jednostki na hektar. To jest około, jedna jednostka to jest 250 tysięcy nasion, czyli razy 3. Pole takie hektar 40 do 1,5. Jeszcze do dokładnego przemierzenia.
I tak to małymi kroczkami działamy. Uprawiane było, tak jak widzieliście na filmiku poprzednim, broną aktywną plus wał.
Siejemy na głębokość 3 cm, żeśmy pół centymetra opuścili, dlatego że jest ziemia piaskowa i wiatr może nam zwiać, chociaż mamy zamiar podlać, ale odmiana 30 SV3557 z Seminisa. Odmiana trzeci rok u nas. Typ mieszaniec. Odmiana charakteryzuje się dobrym korzeniem, silnym korzeniem. Przy sprzyjających warunkach kalibraż na broszurce jest 6,8. Będziemy się starać, żeby taki był.